Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie i dziękuję, że przyjęli Państwo zaproszenie na przygotowane przeze mnie szkolenie. Tematem spotkania jest skuteczna komunikacja z uczniami. Komunikacja jest nieodzownym elementem życia każdego z nas, ale jest szczególnie znamienna w relacji edukacyjnej. Szkoła jako środowisko skupiające w jednym miejscu dorosłych i dzieci wymaga od dorosłych wyjątkowej uwagi w kontaktowaniu się z młodymi ludźmi oraz modelowania za pomocą osobistego funkcjonowania właściwego sposobu porozumiewania się. To na barkach nauczycieli spoczywa z jednej strony odpowiedzialność za właściwe przekazywanie informacji swoim podopiecznym, a z drugiej właściwe odczytywanie komunikatów i uczuć, odczuć, tak aby mądrze kierować procesem nauczania i uczenia się. Jeśli spojrzymy na komunikację jak na proces wskazany przez J. Hubleya, model widoczny jest na ekranie, wtedy uświadomimy sobie, że jest on dość złożony. Na każdym z etapów może coś nie zadziałać, a wtedy nasz przekaz będzie mniej skuteczny, a nawet nieefektywny. Nasz rozmówca, słuchacz, może go nie usłyszeć, gdyż na przykład w sali było za głośno, może nie zrozumieć słów, jakimi się posłużyliśmy, czy też nie zaakceptować przekazanej treści. Proszę też zauważyć, że komunikacja to nie tylko wypowiadane słowa, to także gesty, wyraz twarzy, znaki, ton głosu, a także słowo pisane. I te wszystkie formy komunikacji należy odpowiednio stosować, kontrolować i interpretować, gdyż jest to niezbędne nauczycielom w planowaniu i wykonywaniu działań edukacyjnych, pobudzaniu rozwoju młodego człowieka, budowaniu pozytywnych relacji z uczniami, ustaleniu ról i zadań, przekazywaniu informacji zwrotnej uczniom i tak dalej, i tak dalej. Tak naprawdę cała praca nauczyciela, pedagoga opiera się na komunikacji, ale czy jest ona skuteczna, efektywna? Czy znajdujecie Państwo czas na to, aby zastanowić się, czy komunikaty, które nadajecie, są czytelne dla innych? Jakie konsekwencje wywołały? Czy osiągnęliście zamierzony cel? Czy rzeczywiście przekazaliście informację, która była Państwa intencją? Zapewne nie. W gąszczu zadań i obowiązków trudno jest znaleźć czas na analizę danej sytuacji, rozmowy. Postępujemy zgodnie z utrwalonymi schematami zachowań, które przyswoiliśmy za czasów dzieciństwa, kiedy sami jeszcze byliśmy uczniami. A musimy być świadomi, że nasz sposób komunikacji, przekazywania informacji wywiera ogromny wpływ na uczniów, na ich myślenie, postawy, zachowania i wreszcie to od niej zależy ich sukces edukacyjny, a tym samym państwa sukces.
Chciałbym, żeby dzisiejsze szkolenie zachęciło Państwa do refleksji nad tym, jak porozumiewają się Państwo z uczniami, czy widzą Państwo pole do zmiany sposobu komunikacji, a co za tym idzie i sposobu nauczania. Drodzy Państwo, na ekranie raz jeszcze pojawił się schemat komunikacji opisany przez J. Hubleya, gdyż będzie on osią naszego spotkania. W jego trakcie dokonamy dokładnej analizy poszczególnych elementów procesu komunikacji, biorąc pod uwagę rozmowy indywidualne z podopiecznymi, jak i prowadzone lekcje. Zatem zapraszam.